Także nie wygląda to wszystko tak kolorowo. Plus pracy na etacie, tak? Możesz zarabiać dziesięć tysięcy, firma będzie się rozwijać, możesz zarabiać sto tysięcy, możesz zarabiać milion. Mam szkołę elektryczną, mam też dyplom, a dlatego jestem kierowcą. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Czy nie zastanawialiście się czasem, czy warto pracować na etacie, czy może otworzyć działalność i być sam sobie szefem? Od jakiegoś czasu zastanawiałem się nad tym, co byłoby dla mnie lepsze. I w końcu zdecydowałem się nagrać taki film z własnymi przemyśleniami. I przy okazji też chciałbym, abyście wy podzielili się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Może zrobimy kolejny film z rozwinięciem tego tematu. Także zapraszam na kolejny odcinek. Lecimy z tematem. Chciałem tak głębiej przyglądać się temu tematowi. Zastanowiła mnie jedna rzecz, że osobiście nie znam ludzi, którzy mieliby własną działalność i przeszli na etat. Ale znam wielu ludzi, którzy pracowali na etacie i przeszli na własną działalność gospodarczą i nie mają zamiaru wrócić na etat. Dziwne? Przypadek? Nie sądzę. Myślę, że coś w tym jest. I myślę też, że działalność nie jest dla każdego. Ale czy jest dla mnie? No właśnie. I tu pojawia się taka szybka odpowiedź. Nie dowiesz się, jeśli nie spróbujesz. No właśnie. Ale są też jakieś przeszkody. Myślę, że do założenia działalności gospodarczej trzeba mieć pewne cechy. Trzeba być przede wszystkim samodzielnym, odpowiedzialnym, lubić podejmować nowe wyzwania, rzetelnie oceniać sytuację, nie bać się podejmować ryzyka. No i myślę, na początku e, potrzebne jest dużo czasu poświęconego, zaangażowania. Myślę, że może zacznijmy od plusów działalności gospodarczej. Na działalności gospodarczej moim zdaniem największym plusem jest to, że sam sobie jesteś panem, tak? To ty decydujesz, czym będzie zajmowała się twoja firma. Takiego plusu na pewno nie będziesz mieć na etacie, ponieważ zawsze nad tobą będzie osoba decyzyjna, zawsze ktoś będzie ci mówił, co masz robić, jak masz robić, ile będziesz zarabiać.
Czasami bywa tak, że szef zdecyduje, kiedy będziesz miał wolne, czy będziesz miał wolne. Sam pracując jako przedstawiciel handlowy zauważyłem e, dużą nieporadność swojego szefa jakby w prowadzeniu firmy. Chciałem jakoś wprowadzić swoje pomysły, żeby to się rozwijało. Automatycznie e, też odbiłoby się to na moich zarobkach, ale szef miał swoją wizję, swój pomysł na biznes i nie miałem do powiedzenia nic. Po prostu należały do mnie pewne obowiązki, za które dostawałem wynagrodzenie i tyle miałem do powiedzenia. Jeżeli ktoś jest kreatywny, ma jakieś swoje pomysły, no myślę, że na pewno na etacie ciężko byłoby mu się sprawdzić. Kolejnym plusem działalności myślę, że jest elastyczność pracy. To ja jako właściciel firmy decyduję, jak długo pracuję, w jakich godzinach pracuję. Mogę dostosować sobie pracę pod rodzinę, ewentualnie jakieś wakacje, wiadomo. Tu też pojawia się minus, jeżeli wyjeżdżam na jakieś wakacje, biorę urlop, no nie wezmę urlopu, po prostu nie zarabiam. Ale też z drugiej strony pieniądze. Na pewno jak już się firmę rozwinie bardziej, ona będzie fa- fajnie prosperowała, wtedy myślę, że stać jest e, prezesa, dyrektora, szefa, właściciela, żeby wyjechać na, na jakieś wakacje, bo te pieniądze jakby są odłożone, nie potrzebuję na to pieniędzy z urlopu. Tylko oczywiście też jest druga strona medalu tego, tak? Jeżeli jesteś na urlopie, to powiedzmy też jesteś w pracy, bo mogą pojawić się jakieś telefony, jakieś problemy w firmie, w zależności jaką firmę prowadzisz. Tak, musisz ciągle być osobą decyzyjną. Jeżeli masz jakichś pracowników, tak, to wiadomo, że powiedzmy w transporcie gdzieś tam komuś koło strzeli, czy coś będzie dzwonił, trzeba jakoś pomóc, także no, pracujesz jakby wtedy dwadzieścia cztery godziny na dobę. To myślę, że też jest jakiś minus. Tym bardziej też myślę, że nawet będąc nie w pracy, czy gdzieś na urlopie poza biurem, czy, czy, czy firmą, no wydaje mi się, że człowiek kreatywny, który ma działalność, ciągle będzie myślami w firmie, tak? Będzie jakby mm, tworzył nowe pomysły, jakieś inwestycje, jakieś przekształcenia, także Ja myślę osobiście, że działalność jest dla osób właśnie takich, mm, którzy żyją tą pracą. Po prostu ta działalność musi im dawać przyjemność, tak, że nie z myślą o pieniądzach otwierać działalność, tylko bardziej z pasji. I wtedy ta praca sprawia przyjemność, staje się życiem i to, myślę, wtedy ma sens. A idąc y, typowo po kasę, no myślę, że można się poślizgnąć. No właśnie, teraz plus pracy na etacie, tak? Kończysz swój dzień pracy, zamykasz drzwi i wychodzisz. Nie interesuje cię nic. Jesteś poza pracą. W dzisiejszych czasach to nawet chyba szef nie ma prawa poza godzinami pracy do ciebie wydzwaniać z jakimiś tematami związanymi z pracą, bo to podchodzi pod mobbing. Także robisz swoje godziny, tak? I masz spokój, nic cię nie interesuje. Pracujesz zazwyczaj <clears throat> według ustalonego grafiku i wiesz mniej więcej, ile wyniesie twoje wynagrodzenie. Tylko właśnie, jeżeli jesteś osobą kreatywną, myślę, że zaczniesz się męczyć w tej pracy, ponieważ wiesz, jak będzie wyglądał twój kolejny dzień i on się w kółko powtarza. Nawet ja jako kierowca zawodowy, no zdarzają mi się różne trasy, są różne dni, różne przypadki, różni ludzie, tak, każdy dzień jest inny. Ale mniej więcej podstawy tej pracy wyglądają tak samo i można właśnie wpaść w tą tak zwaną monotonię. Może teraz o zarobkach. Nie oszukujmy się, większość osób, które decydują się na działalność gospodarczą, yy, robią to w, pewnie w osiemdziesięciu procentach dla wyższego wynagrodzenia, tak? Wynagrodzenia, dla większych zarobków. Wiadomo, na etacie masz pewne ograniczenia. Możesz dostać jakąś premię, jakiś prezent, coś tam na święta, wiadomo. I to tyle. Koniec. Jest pewien pułap, jakiś tam powiedzmy stawka rynkowa, gdzie więcej nie dostaniesz. A właśnie, na etacie nie ma ograniczeń. Możesz zarabiać dziesięć tysięcy, firma będzie się rozwijać, możesz zarabiać sto tysięcy, możesz zarabiać milion. Na działalności gospodarczej nie ma żadnych limitów. Ale też nieumiejętnie prowadząc firmę, można też i miliony stracić. Najlepiej byłoby, myślę, Jeżeli prowadzić działalność, to na kilku płaszczyznach. Mieć jakby ulokowane w kilku miejscach pieniądze, że w razie coś by się tu powinęło, to jest jakoś ta równowaga, że można tą dziurę przykryć, powiedzmy, tą działalnością czy poddziałalnością. Nie zapominajmy też o odpowiedzialności, którą ponosi pracodawca. Nawet gdy pracownik coś, powiedzmy, odwinie, no niestety zazwyczaj odpowiada pracodawca. Nie jest to też jakby, nie należy to do przyjemnych sytuacji. Jeżeli też nie masz na przykład jakiejś spółki, tylko działalność typowo gospodarczą, to nawet jakaś sytuacja doprowadzi do bankructwa firmy, to ty odpowiadasz swoim całym prywatnym majątkiem. Jest to jednak, myślę, spore ryzyko. Dlatego ja osobiście myślę o działalności gospodarczej na początku, jednoosobowej i sam jakby własnymi rękami e, chciałbym zacząć wypracowywać pieniądze i wtedy je inwestować i rozwijać swoją firmę. Ale są to jak na razie tylko głośne myśli. A na etacie wiadomo, coś tam nawywijasz, coś narobisz. Twoja odpowiedzialność jest znikoma. Zabiorą ci połowę pensji. Nie wiem, jak to teraz jest, czy muszą coś zostawić. Za, za wszystko odpowiada szef. Co chodzi też o formalności. Jeżeli jesteś na etacie, nic cię nie interesuje, dostajesz umowę o pracę, resztę, reszta należy do pracodawcy, tak? ZUSy, inne opłaty księgowości, podatki i tak dalej. No jeżeli masz swoją działalność, musisz się tym zająć albo też zlecić jakiejś księgowej, ale wiadomo, że trzeba też mieć na to oko, bo z księgowymi bywa różnie i tak samo jak księgowa jest e, pracownikiem, a nie mm, właścicielem firmy i gdy ona coś namota, namiesza w papierach, kto odpowiada? Pracodawca. Usłyszałem gdzieś takie porównanie, co chodzi o pracę na etacie. Myślę, że pracę na etacie można porównać do sytuacji pieska. Ma swoją budę, ma swoje bezpieczne miejsce, zazwyczaj wie, kiedy dostanie zjeść, tylko że są to najczęściej resztki ze stołu właściciela. Przedsiębiorcę porównałbym do dziko żyjącego wilka. Nie ma swojej budy, nie wie, co przyniesie jutro. Może nie uda mu się upolować nic, a może upoluje całego jelenia. Wiadomo, otwierając działalność gospodarczą, trzeba byłoby, trzeba, wypadałoby mieć jakąś poduszkę finansową albo ewentualnie spróbować jakiejś spółki z jakąś drugą osobą, co dwie głowy to nie jedna, i ewentualnie w razie jakiejś porażki też koszta dzielimy na dwóch. Tak też o tym myślałem. Są też fundusze na rozpoczęcie działalności, wiadomo, niski ZUS na początku, ale teraz w moim przypadku jest to słabe, bo nawet już dowiadywałem się, pytałem. Ja pracuję na etacie, jak wiecie, i musiałbym być przez jakiś czas bezrobotny, musiałbym gdzieś tam mieć jakiś staż w tym kierunku, w którym chciałbym otworzyć działalność. Także nie wygląda to wszystko tak kolorowo. Wiadomo, najprościej byłoby zacząć samemu, bez żadnych dotacji, żadnej pomocy, ale wiadomo, no trzeba na to mieć fundusze. Tak samo robiłem z prawem jazdy na kategorie ciężarowe. Mogłem skorzystać też z programu pomocowego, ale stwierdziłem, że nie będę się z nikim wiązał, jakiś umów podpisywał, że muszę u kogoś pracować, być znowu jakimś tam, powiedzmy, niewolnikiem. Jeździłem na busach, odkładałem pieniądze z miesiąca na miesiąc, odkładałem, odkładałem, nazbierałem sobie na to prawo jazdy. Jestem przynajmniej z tego dumny, że za własne wypracowane prawo jazdy zrobiłem sobie, w sensie rozszerzyłem prawo jazdy i nikt mi nic nie dał. Na wszystko zapracowałem własnymi rękami. Pracowałem w różnych branżach, od budowlanki po e, taśmę, gdzieś tam e, w zakładzie meblarskim, jakimś akwarium. No, łapałem się wszystkiego za granicą, zbierałem jabłka, e, remonty, mm, przedstawiciel handlowy, woziłem pieczywo. No powiem Wam, że trochę doświadczenia, e, co chodzi o różne rodzaje prac, mam, a dlatego jestem kierowcą, chyba po takim przemyśleniu, bo tu w pracy kierowcy jest jakby taki zalążek bycia sobie szefem. Przynajmniej u mnie tak jest, nie?
Że ja wsiadam w auto, jadę, wiem, co mam robić. Mój szef wie, co ja mam zrobić, mam zlecenie. Powiem tak, jak to wygląda. Większość, kto, kto ogląda ten kanał, to wie. Tak jak dzisiaj, powiedzmy, miałbym trasę. Czekam do godziny między jedenastą a trzynastą na telefon. Dostaję telefon czy es em es a. Dziś wyjazd, godzina siedemnasta do, powiedzmy, mm, Nowy Tomyśl. Albo powiedzmy, są dwa rozładunki. Jest awizacja na przykład. Daszyna, godzina druga w nocy i Nowy Tomyśl, godzina szósta rano. To jest cały mój kontakt z szefem. Ja wiem, o której mam wyjechać, o której mam załadunek, czyli wyjeżdżam trochę wcześniej, bo na przykład mam mrożonkę do załadowania, bo jest napisane, że mrożonka na minus dwadzieścia. Muszę być wcześniej, uruchamiam sobie agregat, nie ma szefa. Eee, zamykam naczepę, szykuję się do auta, rozpakowuję, schładzam kabinę, zajeżdżam na załadunek, <laughs> kabinę, e, naczepę, zajeżdżam na załadunek, ładuję, wyjeżdżam, zajeżdżam na rozładunek, rozładowuję na kolejny, rozładowuję, mam kartkę już przygotowaną na załadunku, czy odbieram jakieś pojemniki, czy nie. Jeżeli tak, odbieram pojemniki, odjeżdżam, gdzieś tam na firmie się ustawiam na pauzę. Wstaję po pauzie, przekręcam kluczyk, wracam na bazę. Na bazie podnoszę konia, opuszczam naczepę. Jak szef przyjedzie, umyć naczepę, żeby nie musiał go odpalać, żeby był spadek, tak, z naczepy, żeby woda ściekła. I co? Przekręcam kluczyk, jadę do domu. I to wszystko, cały mój kontakt z szefem. Nie dzwoni do mnie czasami, jak jest w trasie, ja jestem w trasie, się mijamy, to dzwonimy do siebie tak tylko pogadać, nie w nocy, żeby nie było nudno, żeby nie muliło spanie. I to, i to wszystko, nie? A tak, ja wiem, co mam robić, on tylko wysyła mi zlecenie. No i tu jest taki jakby ten zaczątek wolności, takie to poczucie, jedziesz w aucie, nikt ci nad głową nie stoi, nikt ci nie gęga, co masz robić, co źle robisz, o której, gdzie masz być, bo po prostu szef tobie ufa, zrobiłeś raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, osiemnasty to zlecenie, więc po co ma wydzwaniać i, i zawracać yy, głowę głupotami. Ja też bez, bez przyczyny nie dzwonię, bo może akurat jest z rodziną, może jest zajęty. Ewentualnie jak coś tam się wydarzy, powiedzmy, czy, czy błąd jakiś w samochodzie wyskoczy, czy coś, napiszę mu es em es a, wyślę zdjęcie.
I to tak, także tu już ta praca zaczęła mi podobać się z tego tylko względu, ale jak wiecie, co chodzi o firmy, rozładunki, załadunki, czas oczekiwania, e, panów ochroniarzy, e, panie w biurach i tak dalej, to wszystko spedycje, to jest jedna wielka kaszana, to można by na ten temat nagrać <clears throat> oddzielny film. Ale widzicie, zboczyłem z tematu, bo nie o tym jest ten film, ale mniej więcej jak ktoś by chciał być kierowcą, to jest też to w jakimś tam stopniu nakreślony temat. A co chodzi o działalność, która chodzi mi po głowie, to y, instalacje elektryczne, ponieważ mam szkołę elektryczną, y, mam też dyplom. Musiałbym teraz jeszcze zrobić sobie uprawnienia do jednego K W. No i właśnie, ograniczenia są takie, że musiałbym być jakiś tam czas bezrobotny i mieć jakiś najlepiej staż krótki gdzieś na papierze, gdzie pracowałem jako elektryk na stanowisku nawet pomocnik elektryka i wtedy mógłbym starać się o dotację, nie? Jest to, nie wiem jak na dzień dzisiejszy, ale patrzyłem w tamtym roku coś koło czterdziestu chyba, czy nawet czterdziestu pięciu tysięcy, nie? No to można byłoby za to kupić jakieś tam powiedzmy autko typu mm, e, jakiś candy, coś tam, taki mały, żeby tam cokolwiek zapakować, jakieś tam kilka narzędzi można byłoby e, dokupić, nie takie kilka za tyle pieniędzy, już nawet robiłem biznesplan, rozpiskę i, i to wszystko, co byłoby potrzebne i można byłoby zacząć e, działać, ale nie wiem, jakieś miałem opory, lęki, dylematy. Już za to się zabrałem, ale nie skończyłem tego tematu, nie dopiąłem do końca i znowu pojawia się w głowie yy, taka myśl, że może byłoby warto spróbować. Z jednej strony przecież kwity mam, kierowców potrzebują, to nawet mógłbym wrócić do tego szefa, u którego pracowałem, bo też może będzie chciał kolejną ciężarówkę kupić, może będzie szukał kierowcy. Jeśli nie, to nawet gdzieś indziej, w jakiejś innej firmie się zatrudnić, nie? Tylko najgorsze jest w tym wszystkim to, że tu jest mi dobrze, nie? <laughs> Właśnie. Ale ta monotonia już i te nocne jazdy, wiem, że to dla zdrowia nie za dobrze, bo usłyszałem to od niejednego lekarza, że noc jest od spania, a to się z latami, z czasem odbija na zdrowiu, taka praca na dłuższą metę, więc ja tutaj zbliżam się nieuchronnie do czterdziestki i takie właśnie zaczynam mieć dylematy. Największym minusem jest to, że Tutaj w miarę dobrze zarabiam, nie narzekam, starcza mi, a teraz jakby z wyższego pułapu schodzić na niższy nie każdemu się chce, bo wiem, że tutaj musiałbym zacząć jako pomocnik, bo wiele rzeczy się pozmieniało, wiecie, w elektryce. Te zabezpieczenia, teraz, wiecie, jest, robią te inteligentne mieszkania, nie? Okamerowanie, alarmy z pilotów, czasówki, rolety na prąd i tak dalej, nie? No, te zabezpieczenia też, już te skrzynki są praktycznie piętrowe w każdym domu jednorodzinnym. Yy, także no trochę to inaczej wygląda, nie? Musiałbym troszeczkę sobie poprzypominać pewne rzeczy i pewne, pewne rzeczy się nowych nauczyć. No i wtedy po jakimś czasie można byłoby myśleć, żeby iść na swoje, tak jakby, tak jak z tym prawem jazdy stopniowo, nie? Od B, później całe, cała tablica, jeszcze tylko autobusy mi zostały. No i tutaj musiałbym, wiecie, no zacząć stopniowo. Także myślę tyle na ten temat. Można by się rozgadywać, ale nie o to chodzi, żeby zbaczać z tematu i film miałby trwać godzinę, bo pewnie część już sobie dawno poszła, ale ta część, która została, e, dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie ten kanał i co, prosiłbym was właśnie o opinię, może ktoś prowadzi taką działalność, czy też inną, jak to wygląda w dzisiejszych czasach, czy, czy jest tak tragicznie, jak inni mówią, bo słyszałem, że dużo ludzi właśnie mówi, że a to się nie opłaca, a to ZUSy, a to ciężko, a to w Polsce to w ogóle nie, ale wszyscy kurde się trzymają i wszyscy kupują nowe zestawy i wszyscy rozwijają firmy i wszyscy dokupują jakieś samochody, jakieś narzędzia i tak dalej, nie? No to dziwne to jest, czy to po prostu działa w ten sposób, że jakby przedsiębiorcy tak mówią, żeby nie rosła konkurencja, bo wiadomo, jak ktoś nowy wchodzi na rynek, no to będzie zaniżał stawki, nie? No to przecież jest naturalne, żeby znaleźć sobie jakby nowych klientów, no on musi te stawki zaniżyć, żeby mieć y, pracę i jakby później ktoś jego polecał i, i rozszerzał swoją działalność, nie? To jest moim zdaniem naturalna rzecz. I może to z tego właśnie wynika, że wszyscy mówią, że działalność się nie opłaca, że na etacie to święty spokój, nic mnie nie interesuje, nie? Wielu mam kolegów przedsiębiorców i każdy tak mówi, ale nikt nie rezygnuje. Samochody nowe kupują. Kurde, ja jeżdżę B M ką za, nie wiem, tam dwanaście, może ona teraz warta tysięcy, kijanka, nie wiem, żony ile jest warta, ale pewnie też może z osiemnaście, nie mam pojęcia. A koleżka, który ma firmę budowlaną, kilku tam pracowników sobie Audi za sto dwadzieścia tysięcy, no i za gotówkę. Dziwne. Się nie opłaca. Także tak to widzę, nie? Jeszcze raz zachęcam do komentarzy. Dużo mi to pomoże w decyzji. A i wy się podzielicie i może jeszcze rozwiniemy ten temat, jeśli kogoś to interesuje. Także jeszcze raz zapraszam do sekcji komentarzy. No i wiadomo, standardowo, jak możecie, to łapka w górę. I jeszcze raz zapraszam. Komentarz, subskrypcję zostawcie, jak ktoś jest nowy. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!